Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście wasz ulubiony twórca Maikelb, a już w dzisiejszym materiale. Nowy skin Victorious na zakończenie sezonu dziewiątego. TABASCO i jego kariera esportowa. Jaki jest cel nowych gier Riotu? Czy warto wymieniać Worldsowe tokeny na esencję? Odejście Shrouda z Twitcha. Skórka Victorious, czyli skórka zwycięska, to ta, którą otrzymujemy po zakończeniu sezonu jako nagrodę za dywizję. Aby otrzymać skórkę, trzeba spełnić następujące dwa warunki. Posiadać przynajmniej złoto w kolejce rankingowej na Summoner's Rift lub Twisted Treeline oraz posiadać przynajmniej drugi poziom honoru na koncie. Jeśli chodzi o sam wygląd przedstawionej skórki, powiem wam szczerze mówiąc, że jest ona bardzo podobna do skórki, jaką Riot już dawno temu stworzył dla Aatroxa. Mam mieszane co do tego uczucia, lecz moje zdanie również potwierdza Reddit. A jak ty uważasz, drogi widzu, czy skórki te są do siebie podobne w małym stopniu? Oraz i czy oczywiście wy wbiliście już golda? Zapraszam do komentowania. Półtora roczna przerwa dobiegła końca, bowiem Wojciech TABASCO Kluza oficjalnie przerwał karierę profesjonalnego gracza w lipcu ubiegłego roku, przyjmując wówczas ofertę pracy w Team Kinguin, a następnie obejmując funkcję projekt menedżera w Polsat Games. Jeden z najbardziej charyzmatycznych i utalentowanych junglerów w Polsce podjął się wyzwania, jakim bez wątpienia było kierowanie projektem Ultraligi, czyli w najważniejszych rozgrywek League of Legends w naszym kraju. Dziś tak naprawdę TABASCO postanowił ogłosić, że trwająca półtora roku przerwa dobiegła końca, a on sam jest gotów wrócić do rywalizacji. W marcu bieżącego roku TABASCO jasno stwierdził, że brakuje mu rywalizacji w LoLa, jednakże nie był w stanie w stu procentach poświęcić się grze, aby móc wrócić na właściwy poziom. Cytując jego słowa, jak oglądam Ultraligę, to samemu mi się chce tutaj grać, ale potem przychodzę do domu, rozgrywam jakieś solo queue i widzę, że to nie jest już ten poziom. Jedyną opcją, żeby mógł wrócić do profesjonalnej gry jak było kiedyś, byłoby totalne rzucenie pracy i granie cały czas. Zawodnik ten reprezentował barwy Team Kinguin, z którym zdołał w zasadzie awansować do Challenger Series, a w swojej wieloletniej karierze święcił triumfy nie tylko w E S L Mistrzostwach Polski, ale również także w polskiej lidze esportowej, Pucharze Polski organizowanym przez oficjalne Riot Games oraz Pucharze Polski Cybersport. Twitch ma kolejny problem. Oprócz Facebooka streamerów podbiera mu również Mixer, czyli platforma Microsoftu. Wydawałoby się, że przejście Ninja na tą platformę to jedyny głośny transfer, o którym w zasadzie już nikt nie pamięta. Nic bardziej mylnego. Microsoft wykłada gotówkę na stół i przekonuje kolejnych twórców. Nowym nabytkiem Mixera jest Shroud, znany streamer o polskich korzeniach. Streamer zakomunikował na swoim oficjalnym profilu Twitter, że od teraz będzie go można znaleźć właśnie tam, czyli na Mixerze. Niedawno informowałem was w poprzednich materiałach na temat stworzonych przez Riot grach, lecz myśleliście, dlaczego Riot rzuca sobie aż takie wyzwanie? W końcu Riot Games stworzyło i tworzy dalej LoLa, naprawiając go przez ponad już dziesięć lat, a teraz chcą zrobić sześć gier w przeciągu roku? Dosyć dziwna sytuacja. Odpowiedzią na to pytanie są słowa jednego z pracowników Riotu.
Chcemy odpowiedzieć na potrzeby zaniedbanych odbiorców. Ogólnie naszym celem jest zadowolenie graczy przez dawanie wam rzeczy, które chcecie i rzeczy, o których jeszcze nie wiecie, że je po prostu chcecie. Moi drodzy, dosyć jedna taka ważna uwaga. Nie opłaca się kupować niebieskich esencji w sklepie eventowym. Jest to po prostu nieopłacalne i niepraktyczne. Lepiej iść po odłamki bohatera, ponieważ masz gwarantowaną postać o wartości co najmniej dziewięćset sześćdziesiąt niebieskich esencji za pięćdziesiąt żetonów, a zestawy to sto żetonów za tysiąc niebieskich esencji, co jest kompletnie nieopłacalne. Nie polecam tego robić, ponieważ liczne tokeny worldsowe można śmiało zamienić na wiele wartościowych rzeczy, takie jak emotki, klucze, czy też te orby, z których wyleci nam skórka do postaci. Tym skromnym akcentem dziękuję, moi drodzy, za obejrzenie tego materiału do końca. Niestety powiem wam szczerze mówiąc, że odcinek ten będzie ostatnim odcinkiem w tym miesiącu, ponieważ już niedługo, jak wam wspominałem wcześniej, mam maraton i zanim się, że tak powiem, zregeneruję i będę żył normalnie, jak to żyję teraz, to w zasadzie powiem wam szczerze mówiąc, że będziemy się widzieć w kolejnym miesiącu. Także dziękuję wam, moi drodzy, za obejrzenie tego materiału do końca. Mam oczywiście nadzieję, że się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnij zostawić subs- subskrypcji na kanale, by być na bieżąco z kolejnymi newsami. Oraz zapraszam na moje social media, gdzie będę was informował, jak u mnie, co tam u mnie, jak przebiegły maraton i tak dalej. Trzymajcie się ciepło, strzała!